Tak, godzina 8:16 rano. Ja siedzę i rozkręcam serwer. Jeszcze zostały do podniesienia. Zobaczymy, ile tych serwerów. Moment. To podniesiony. To czy tu jest podniesiony, podniesiony, podniesiony. TDM to w ogóle jest psychoza, ale to się całą dobę trzyma. Zostaje jeszcze operacja Locker i Best Map do podniesienia. Ale to powinno pójść całkiem szybko. Jak już to podniosę, będzie trzeba zacząć rozkładać to, żeby nie ten. Myślę, że najlepszym sposobem będzie po prostu odłączenie wszystkich kabelków. Tutaj wyjęcie tej płyty, położenie sobie na biurko do rozkręcenia, że kulary odłączyć i tak dalej. A na jej miejsce włożymy nową płytę. Szybko ją podłączę i powinno od razu śmigać cały komputer. Właśnie ciekawe, jak się Windows zachowa, bo to też bywa różnie przy zmianie sprzętu. Ósemka pewnie powinna się wysypać, ale może będzie ją trzeba potwierdzać jakby jej legalność. Tam taki będzie trzeba z takim automatem zadzwonić na taki automat telefonem Microsoftu i jakieś kody przepisywać, bo to tak było w siódemce bodaj. No. To ja kończę kawę. Kończę rozkręcać serwery i do roboty. 9:18, serwery podniesione. Czas wszystko zamknąć i wyłączyć kompa. Zamknij. Zamyka się wszystko. Dobra, teraz tak. Muszę najpierw rozmontować to, potem wyciągnąć stary zasilacz, płytę przełożyć i szybko włączyć z powrotem kompa, a potem rozbieraniem tej płyty głównej zajmę się już na spokojnie. Teraz to wszystko muszę rozpiąć, tu zasilacz odłączyłem już.
Dobra, wypiąłem płytę, tak to wygląda. W pamięci część powyjmowałem. To niech sobie troszkę ostygnie. Znaczy to jest, nie jest nie, żeby parzyło, czy było gorące. Ale w tym czasie, w to miejsce, które trzeba wyjąć zasilacz, który to wszystko karmił, założyć nowy i założyć nową płytę. Oto i nowy zasilacz. Tu wszystkie kabelki. I teraz muszę pomyśleć, jak to pociągnąć, żeby to dobrze wszystko było podłączone. Pewno tak. O, to jest to, że muszę nagrywać i jednocześnie robić. Po pierwsze to musi iść do góry, to odkładamy tu. Jest tak, wtyczka P8, nie, to jest PCI, to też musi iść do góry. Teraz to, co to jest? To jest P8, czyli to też idzie do góry. Następnie PCI, następne też do góry. Co tutaj mamy? Tu mamy SATA, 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 to zostaje na dole, tylko trzeba odplątać tu z PCI to. Okay. Dobra. I tu jeszcze jednego Molexa chciałem na górę pociągnąć, żeby był do wentylatorów jako alternatywne zasilanie. I tu mamy same SATy. A, tak. Tu jest dużo Molexów. Czyli to jeszcze do góry. Czyli tyle kabli do góry. Ten jest niepotrzebny. Ten idzie do dysków. Dobra, bierzemy płytę i procesor, i chłodzenie. Teraz zakładamy. Ok. Ile miejsca od razu. I teraz można porównać, jak tamta płyta była duża, a jak jest ta mała, a to jest pełny ATX. Dobra, trochę mi to zajęło, ale się udało. Wszystko jest podłączone, dyski podłączone.
Tutaj drucik won. Dobra. Tu jeszcze poprawię ten kabelek, bo tak nie leżał. Dobra, mniej więcej może być. Tu jest nowa płyta, już grafika podłączona, to wszystko. Trzeba by to włączyć teraz. Dobra, parę poprawek jeszcze wykonałem. Zobaczymy, czy wstanie system. Zasilacz włączony. No i guziczek. Komputer jest niesłyszalny. Wentylator się włączył. Na maksymalnych obrotach leci, ale to jest dlatego, że jeszcze nie mam zainstalowanych sterów do płyty głównej. Windows 8 się włącza, tylko że nie na tym monitorze. Nie traktuje odwrotnie monitory. To będzie jakoś trzeba zmienić. Ten traktuje jako główny zamiast tego. I nie wiem czemu. W tej chwili Be Quiet jest na <laughs> maksymalnych obrotach, a praktycznie go nie słychać. A dmuch ma taki, że tutaj czuję. Czyli będzie to chłodzenie aż nadto wydajne dla tego procesora. Tego zasilacza jak zwykle nie słychać. Tutaj najbardziej słychać dyski. No i jeszcze trochę szum tego wentylatora, a to dlatego, że pracuje na maksymalnych obrotach. To się za chwilę zmieni. Ósemka wykryła, że się coś zmieniło. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, problem był w tym, że monitor automatycznie, gdy stracił sygnał, przełączył się na HDMI z dekodera i przez to karta nie wyświetlała na nim głównego obrazu, a już jest wszystko. Wszystko jest ciche. Na razie jest tylko hałasuje główny wentylator procesora, cały czas pracuje na 100%. W sumie działa jako fajnie chłodzi. Zaloguję się zaraz, zainstaluję sterowniki i powinna nastąpić cisza. System się bardzo ładnie wczytuje. Mamy godzinę 10:14, czyli troszeczkę czasu nam zeszło. Ale nie jest źle. Jeszcze zostaje rozmontowanie tamtej płyty głównej, a tu poinstalowanie sterowników.
Tutaj nawet Points się załadował, zobaczmy. Jest nowa wersja do pobrania, to mnie nie interesuje. Zobaczmy dziennik zdarzeń. On powinien wykryć nowe CPU. Czy wykrył? Wykrył. Więc wszystko działa poprawnie. Jeszcze zobaczmy system manager zadań, co pokaże. Wydajność procesor jest taktowanie 3.3, maksymalne obecne 1,5, tu skacze troszeczkę 1%. Intel Xeon E3 1230 V2. Czyli wszystko jest jak powinno być. Teraz spróbujemy ograniczyć troszeczkę hałas. Wejdźmy na stronę MSI i zainstalujmy sterowniki. Co najzabawniejsze, sterowniki Realteka, których nie zmieniałem. Wcześniej to było napisane Asus, a teraz jest MSI. <laughs> Samo się grafika zmieniła po wymianie płyty. W tej chwili wentylator praktycznie się zatrzymuje. Tak, czyli chłodzenie działa jak powinno. Temperatura, właśnie jaka to jest temperatura, gdzie tu się sprawdza? O, CPU. Tutaj widzę odczyt, problem z odczytem jest, ale tu mam jakiś gdzieś inny program, zaraz go znajdę. Core Tempa odpaliłem, pokazuję jak. Jak widać, temperatury nie ma tak naprawdę żadnej na rdzeniu, czyli wszystko śmiga jak powinno. I jak zwykle w Be Quietach to bywa, komputera nie słychać. Takie drobny szumek, szumienie troszeczkę. To są dyski, a to już niestety nie mam na to wpływu. A SSD nie będę kupował, no bo 1 terabajt SSD, jeszcze ograniczona liczba zapisów, odczytów, nie, samobójstwo. Zasilacza nie słychać. Chłodzenia nie słychać. Grafiki nie słychać. Wszystko super.